When there's no hope hiding, no chance concealing what deep down
Fotel teściowej, no mamy.
Chyba ma takich dużo.
I felt for you.
No, pan wszystkie nazwy zna.
Łaciński.
Także, dobra, zaczynamy na luzie, jak zwykle w kanał Stalewiakowy. Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Patrzcie teraz na to. Pan, to jest pana hobby. Uwaga. Przejdziemy, popytamy troszeczkę. Szok. <laughs> Nie, to jest po prostu kosmos. Idziemy. Powie pan, od kiedy pan to tym się zajmuje praktycznie?
No, zajmuję się tym od pięćdziesięciu lat, czyli praktycznie od dziecka się zajmuję kaktusami.
Od pięćdziesięciu lat to mnie jeszcze...
Straciłem sporo, wysiewam też sporo, równowaga jakaś jest ilościowa, <laughs> także jest sporo ciągle gatunków. Jeden wysiew jednego gatunku to jest dwadzieścia roślin.
Powie pan jedną rzecz, czy to wszystko jest z nasion?
Dlatego jest tak dużo.
Nie, częściowo coś pan kupił.
Nie, jakiś tam fragment kupiłem, ale większość jest z nasion, dlatego jest ich tak dużo. Większość jest z nasion. Ze stanowisk naturalnych w tej chwili to jest już no, takie bardziej wartościowe rośliny, to są ze stanowisk naturalnych nasiona, bo wiadomo, że roślin ani ich części przewozić nie można.
Mhm. Tak, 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 tak.
CITES jest taka konwencja CITES zabraniająca te rzeczy ani zwierząt, ani roślin, ale u kaktusów jest jeden wyjątkiem, że, wyjątek, że nasiona wolno przywozić. I korzystałem z tego ja i inni korzystają.
No właśnie. Wie pan co, żebym ja wiedział, że ja tak blisko będę miał tutaj, że coś takiego istnieje, to ja bym wziął mikrofon, nie? Trochę słabo będzie słychać, ale ja tam coś podkręcę. <laughs> Coś się uda. Tutaj drobnica się ma rozumieć.
Ach, drobnica, jak drobnica to są, to są kuliste kaktusy w wieku dziesięciu do dwudziestu lat.
Się zaczyna. Po... Aha. No to żem powiedział teraz.
Te akurat tutaj, które pan filmuje, to są ferokaktusy, że rosnące głównie w Meksyku, częściowo w południowych Stanach Zjednoczonych.
No.
Osiągają ogromne rozmiary, żyją kilkaset lat, może i tysiąc. Niektóre te giganty rosną może nawet tysiąc lat.
Nie, kosmos.
Nie drewnieją, mają miękisz w środku, w związku z tym trudno badać ich wiek, chyba że historycznie jakieś zdjęcia są.
Dokładnie. Kwitnienie powtarza się do prawie do zimy, nie? Na pewno. Coś, coś jeszcze przed zimą na pewno kwitnie.
Tak, generalnie maj, czerwiec to jest najwięcej, najwięcej, to jest główny okres kwitnienia kaktusów w naszym klimacie oczywiście.
Maj, czerwiec, no. Zgadza się. Szok.
Otwierają się w dzień, zamykają w nocy, chociaż to największe to kwitną tylko w nocy, jest ich też spora ilość kaktusów, które kwitną, mają wielkie kwiaty i kwitną tylko w nocy. A te takie mniejsze kwiatki to otwierają się, zamykają przez kilka dni.
Tak.
No i, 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 to, i to jest to wszystko.
Powie pan miejscowość, bo do pana można tu przyjechać. Oczywiście.
Ostrzyce, niedaleko Gdańska, można tak.
Os- Ostrzyce niedaleko Gdańska, a dokładniej Szymbark, te okolice. Zresztą ja podam i tak adres na filmie i tak potem... Nie, no kurczę, to może czy będziemy wracać, czy od razu pokazujemy te okazy? Kosmos, chodź.
To po drugiej stronie to są sukulenty liściowe, czyli tam głównie agawy.
Chodź, Jola. Joleczka, pokaż się przy tych... Ja mam tą agawę. Wiem, że mi jeden ziomek przywiózł, pamiętam. Kosmos. Ona już musi mieć lat, prawda?
Agawa porównywana z ośmiornicą przez wielu <laughs> zwiedzających.
Ale piękna gatunek. To jest jak variegata, tak czy nie?
Nie, to, to jest, to jest agawa amerykana, odmiana Marginata.
To nie jest... No.
Marginata, no ponieważ ma marginesy, na żółte, żółte marginesy ma.
Marginata. Ja to z wariegatą zaraz, bo jak te końcówki liści, to tak, nie?
Nie, variegata to jest taka pewna nieprawidłowość w przyrodzie.
Aha, tak, a co, no właśnie, to, to jest coś nie halo, prawda, z roślinami, jak jest...
No. Tak, że roślina powinna być cała zielona, w rzeczywistości są tam jakieś przebarwienia żółte. Mam kilka takich roślin. To się po prostu zdarza, tak jak i z, z ludźmi.
A to znaj...
Tak.
A tu ładny jakiś taki wybarwiający się aloes, <laughs> kurczę, że tak powiem, chyba nie.
Nie, ale to jest agawa. To jest też agawa.
Też agawa.
Tak lekko skręcona, taka udająca trochę, <laughs> trochę aloes.
Kosmos.
Ale ona to jest wiekowa, czterdziestoletnia roślina to tak.
czterdzieści lat, to mi jeszcze... A nie, czterdziestkę mam w tym roku.
Gdyby była regularnie przesadzana, byłaby na pewno znacznie większa.
<laughs> Zgadza się, ale to tachać w razie czego, nie?
Tak, przesadzanie to jest, to jest wyzwanie.
Tutaj też piękna, ale tu jest pełno różnych. No właśnie.
To jest tutaj
No, tak jakby tu, tu.
O co tu chodzi?
zaburzenie stożka wzrostu zwykłej. To jest najzwyklejsza agawa amerykana, ta niebieska.
I co to... No? Tak z odrostami się tak porobiła taka kula?
Była z... Pojawiło się jakieś zaburzenie stożka wzrostu i podzieliło się na wiele różnych stożków.
No, tak jak tu, tu, to
W związku z tym jest kępa taka w zasadzie.
Ale super to wygląda. Nie dotykać roślin.
Dlaczego? Ja dotykam ciągle.
<laughs> A wie pan, niektórzy...
Te starsze, tych młodych nie, bo te młode są delikatnie, można złamać, są miękkie.
Niektórzy krzykają, krzyk, znaczy krzykają, krzyczą, nie?
Ale ja tam dotykam je ciągle, ocieram się, wlekuję cały czas.
O! Nawet tam w dole wychodzi skubaniec odrost, nie? Ja przybliżę ładnie.
Tak, nawet i tak.
Dołem z korzonka.
To jak się nie nadąża podlewać, to wtedy wypuszczają wszystkimi możliwymi szczelinami.
No, tak, nie, to jest śliczne, to jest przepiękne.
Agawa Wiktoria, Agawa Wiktoria Regina, pięćdziesięcioletnia, też
No, ale jakie zobacz.
Pięćdziesięcioletnia,
staruszek, tak. Bardzo powoli rośnie.
ale jaka śliczna jest. I pewnie nie jedna osoba się teraz głowi, jak pan to ogrzewa, bo ja już się pytałem, nie?
Piękne wzorki ma też.
Tu jest ogrzewanie, wszyscy się pytają.
Tak, wszyscy o to pytają. To jest pociągnięte z centralnego ogrzewania i to są tak zwane nagrzewnice wodne razem z wentylatorem, także powodują, że jest ruch powietrza i temperatura w całym tunelu jest, można powiedzieć, jednakowa.
Z centralnego ogrzewania, nagrzewnica. Mhm.
W różnych punktach sprawdzam to.
Tylko że no, no zimą mimo to, nie? To no, musi ganiać.
No ale tak, oczywiście, tak.
Koszta są, wiadomo. Tutaj nie wiem, co to jest, nawet się nie będę wymądrzał.
Agawa, agawa stricta.
Stricta, jakie kolorki ma piękne skubana.
No też tam kolega mówi, że to jest striata, bo sam przywiózł, ale zmienił zdanie, stwierdził, że to jest striata jednak.
No. Ale jakie twarde one są. Ja pierdzielę.
Tak, to są takie jeże na pustyni w Meksyku.
No, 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 to to mało wody. <laughs> Jak ja to mówię, nie?
Tak. Tak, sukulenty oczywiście, które wytrzymują.
No.
Rosły bardzo długo ciasno, do jakie rozsadziłem, dopiero pokazały swoje piękno, takich pięknych jeży.
Pytanie nadwyżki. Wiadomo, jak ktoś przyjedzie, można coś zakupić u pana.
Można zakupić no, jakieś nadwyżki, jakieś uszkodzone rośliny, czy przesadnie rozrastające się.
Tak, za dużo.
Są odrosty, to no, czasami mogę coś sprzedać rzeczywiście.
Oj, na bank ktoś przyjedzie. Dajcie znać oczywiście w komentarzach, bo nie wierzę, że ktoś tu z okolic nie jest. Mało, mało, za słabo się pan reklamuje, kurde, w internetach.
To jest tymczasowa wystawa. Ja tą wystawę oferuję różnym ogrodom botanicznym i uniwersytetom.
No. No, no, no. Żebyśmy nie zostawili czegoś po drodze. A nie, tutaj podobne, nie? To wszystko tam, można powiedzieć, że O, tu się zaczynają już, kurczę.
To, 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 to są kolumnowce. Tam, tam jest określony wiek, powiedzmy górna granica dwadzieścia lat, ale tu są już trzydzieści, czterdzieści.
No. Tu jest dwadzieścia lat.
Tu jest duży kwiat.
trzydzieści, czterdzieści lat. No, ależ kwiaty wielkie.
Coleus gilberti otwiera się na noc właśnie. On się powoli otwiera.
Wie pan, czym ja się jeszcze zajmuję?
I ludzie...
Timelapsy. To jest właśnie coś takiego, ustawiam smartfona i on co trzydzieści sekund robi zdjęcie i potem robi w to film i ten kwiat się otwiera.
Tak. Aha, i on widać.
To ostatnio zacząłem wrzucać takie właśnie filmy na...
Tak, tak. Tak, wiem, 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 to, ale to, to, to trzeba mieć statyw taki stabilny.
Tak, no jest troszkę z tym pracy, roboty, montażu i tak dalej, nie?
Fajne takie.
Pokaż Jola, pokaż się tu z panu, jakie to jest wielkie. Ja to lubię zawsze wielkie. Ile lat to trzeba czekać.
Jakby robaki jakieś siedziały.
No, nie no, cierpliwość pana jest mega, nie? To trzeba mieć <laughs> naprawdę.
To jest, to jest to kaktus, który się wielokrotnie łamał przy przenoszeniu, bo kiedyś był zabezpieczony w, w dużej piwnicy młyńskiej, ale żyje, żyje i, i rośnie.
Mhm. Strzela?
Ma.
Strach dotykać to.
Akurat tego kaktusa można głaskać w dół.
Aha. Jak to się zwie? Bo, czy...
Przepraszam, w górę.
No.
Ciągle zapominam. W górę można głaskać bardzo swobodnie. Bo są skierowane wszystkie te szczecinki i ciernie lekko do góry.
Ale ja nie, ja się boję.
I można, nie można głaskać, nic się nie stanie.
O!
To dzieci głaszczą i są bardzo zadowolone.
Tutaj. <laughs> Na chwilę tu się zatrzymajmy jeszcze.
To są te naj, najstarsze egzemplarze ferokaktusów, właśnie te, te e, ferokaktusy, o których mówiłem wcześniej, w Meksyku i w południowych Stanach rosną.
No. Jadalne? Nie.
Giganty. No nie stwier- może tak powiem, nie stwierdzono trujących owoców u kaktusów, także można próbować, aczkolwiek e, ja raz stwierdziłem gorzki owoc, no oczywiście tak, ale to są słabo zbadane.
Aha. Y Aha, <laughs> testował pan. <laughs> Jaki ten już kosmos. A powie pan coś, na bank coś tu jest mrozoodpornego z tych kaktusów?
Tak, to jest ta roślina.
Ma pan coś takiego?
Generalnie nie, nie. Nie szukam.
Bo, bo, bo istnieją takie do minus dziesięć, piętnastu.
Są, są, ale to nie są takie jakieś spektakularne gatunki. To są takie jakieś drobne opuncje, jakieś no, takie malutkie kaktusy.
Opuncje, no, no, no. Z tej będzie lepiej, bo mi pod słońce nie widać, ale to, wie pan co? A co będzie, jak zacznie dotykać tam? Ja się cofnę, bo naprawdę nie mogę złapać nawet całego K O teraz. Jola, podejdź, pokaż się tu z przodu, zresztą pan stoi. <laughs> Ile lat?
O którym pan mówi, tym?
No to kurczę, no.
To ma no, prawie pięćdziesiąt lat.
Prawie pięćdziesiąt, czyli tak, jak pan zaczynał, to
To można powiedzieć, tak. Pierwsze kaktusy kupowałem, nie siałem oczywiście, ale potem jak zacząłem siać, to te trudniejsze gatunki to trzeba było jednak szukać po całym świecie.
no, no, po całym świecie wiedzieć gdzie, ale z czasem się takie robią kontakty, nie?
Nasion, nasion trzeba szukać. No internet to ułatwia, kontakty poza tym są.
No, dosłownie.
Są to stowarzyszenia miłośników kaktusów we wszystkich krajach, to można.
O, to też jest ładne.
No, przedstawiciel wiszącego kaktusa na przykład.
Wynalazek.
Pfeiffera Janotele.
Jak winogron.
A spróbuj, Jola, czy dobre.
Nie, akurat nie może pani spróbować. Tak, ja, ja próbowałem, są dobre.
Nie, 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 gdzie? Panie. To jest też ciekawe, ale to już chyba nie pod kaktusa, co?
To jest w środku taki słodkawy śluz.
A, czyli... Hmm, to jak ten.
To jest Rhipsalis cereuscula, rośnie w koronach drzew, to jest klasyczny epifit.
Agres.
Ma nawet tutaj za dużo słońca, dlatego lekko wybielał, ale kwitł pięknie w tym roku.
To jak u nas te, te? No.
Tutaj są małe kwiatki, które zostały, te, te reszty kwiatowe opadają. Zaszkodzałem mi trochę, ale pięknie kwitł po raz pierwszy.
Domowe przedszkole. I pan każdy ma, nie? Mi pan, jak byłem tą w skwar, pan wszystko ma opisane, każdy.
Tak, wszędzie jest, wszystko, każda etykieta jest, jak oczywiście.
Kiedy wysiany? Nie, kosmos.
Wszystkie są etykietowane i, i jest informacja, kiedy były siane, skąd i skąd pochodzi nasiona również.
Ziemia to taka, widzę, z kamykami w większości, nie? Taka idzie do wszystkich kaktusiątek. A to opuncja też?
To jest tak, to jest jedna z tych większych opuncji.
A gdzie ma te owocki? Zaraz dojdziemy do opuncji z owocami.
Po raz pierwszy zakwitło, a te duże to tak szybko nie kwitną.
Tak?
Tu jest jeden w tym roku zakwitł i tam jest na samym szczycie, widać jest owoc.
O kurczę. Jest.
Kwitł tak nie, mizernie kwitł, ale po raz pierwszy to zawsze jest tak próba.
I już zbliżonko.
W tym roku to mówię.
A czyli tamta to jest inna odmiana, ma się rozumieć.
To jest inny gatunek całkowicie.
Tam. Aha, rozumiem.
Jest gatunków z dwieście albo i więcej. No, są dyskusje między specjalistami.
Ale tutaj już, już trzeba było uciekać na, gó- na bok, bo folie by rozerwały skuba.
Nie, ja, ja jej nie prowadzę, ja ją podtrzymuję tylko, ona sama się rozrasta i może nie wytrzymać.
Tak? Aha.
W naturze by wytrzymała, bo ona rzeczywiście drewnieje, ale w doniczce to się może...
Czyli te... Właśnie. W naturze to trochę wiatr rusza, to roślina jest bardziej potem silna, prawda?
To jest taka doniczka. Tak.
Ja wiem, jak, jak daję bananowce na dwór po zimie ze szklanie, liście się łamią.
Tak, trzeba, trzeba tak, trzeba pomóc roślinie, oczywiście.
To za słabe są. Lecą, bo dosłownie.
W naturze to, to rośliny to wytwarzają kaktusy, niektóre po sto metrów korzenie na boki, prawda? To, tak, Carnegia giganta na przykład, która rośnie w Arizonie, to liczy się, że sto metrów każda to puszcza.
sto metrów, no. A sto metrów korzenie. A tu jakie ładne kwiaty. Otwiera się właśnie powolutku. Kosmos.
Borcy kaktus to jest akurat z Peru. Też tam się ustawiony.
Hmm, czy stalewiak zacznie kaktusy uprawiać? Teraz myślę. Powie pan smak swoich. Jak to było? Smak tych opuncji pan już je jadł, na pewno.
Oczywiście, tak. To jest taki kwaśno-słodki śluz w środku. To się nazywa pulpa.
Kwasno-słodki śluz.
No, u, u kaktusów to się nazywa pulpa, jeśli jest, nie jest suchy, bo są i suche owoce. A to są soczyste owoce. No i mają taki fajny smak.
Ile one wiszą? Tak.
One są od zeszłego roku. To jest, to jest wynik.
No właśnie. I tu zaczynają rosnąć nowe.
Nowe kwiaty. To są tak.
I tak co rok.
I po roku, w pierwszy rok będą zielone, a na następnym roku będą czerwone. Także rok potrzebują, mają tutaj zielone kwiaty.
Aha. Powie pan teraz temperatura zimą najniższa. Po tych mrozach zimowych to też ludzi na pewno interesuje.
Po mrozach.
Takie w nocy minus dwadzieścia bynajmniej u nas na Żuławach.
Nie, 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 dopuszczalne. Oczywiście to należy trzymać kaktusy w temperaturze optymalnej, to jest dziesięć piętnaście stopni.
W zimę, znaczy dzień i noc, dwadzieścia cztery doba, tak?
W zimie. Tak, dzień i noc, tak. E, są kaktusy z Wenezueli czy z Brazylii, gdzie, gdzie ma jest stała temperatura w dzień i w noc.
Mhm.
W nocy jest, no tam dla kaktusów to jest super, ale Te kaktusy w naszych warunkach muszą mieć piętnaście nawet stopni.
No.
Ja trzymałem w mieszkaniu i one się dobrze trzymały, natomiast jak je przeniosłem tutaj, gdzie spadało do czterech stopni, to one wymarzły niestety.
Tu coś kwitnie. Mhm. O, nawet jakieś bączki.
No jest.
Ale mają jazdę.
No to mieszają tam gatunki oczywiście, bo przechodzą z gatunku do gatunku.
Kwiaty z kosmosu, nie dla nich. No. Następny. Ależ ja bym tutaj mlapsy trzepał codziennie. Na każdym kaktusie. <laughs> Co by kwit... Telefon.
Hmm.
Albo te jakie piękne też. I tu takie dużo kwitną.
To są brazylijskie akurat, ale to wytrzymałe bardziej, to są te wytrzymałe. Bo, bo
Powie pan mi jeszcze, że pan jeszcze wszystkie mniej więcej odmiany nie pomyli, mówiąc o nich.
nie, te, które mam, tak, ale są takie, których oczywiście nie, nie, nie jestem specjalistą, to, to, to jest wąska specjalizacja.
No ale przy takiej ilości pamiętać odmiany?
U kaktusów, tak, nie, u kaktusów jest, są takie dziedziny, w których ja nie wchodzę, te szczególnie te małe, miniaturowe.
To fajne też. Zobacz. Nawet tu pokręcisz blisko.
To są inni specjaliści.
No tak.
To też fajne, nie?
Sulkorodukcji na przykład.
Masakra. A jak, to jakie
Tutaj.
Kaktus.
włochacze?
O, to no.
Co to, to jest tam, tam bra, nie będę czytał.
To piękne jest.
To jest Brazylii kaktus.
Coś mi w tyłek? Nie.
No.
Raz.
Brazylii kaktus z pochyłym wierzchołkiem, to jest charakterystyczne dla tego rodzaju. On został wyłączony, już nie ma tego rodzaju.
Takie podobne do kamieni.
O. A to, to nie jest, nie kamienie, my mamy te żywe kamienie, to się nazywa, ale to nie jest to.
No to jest, to jest słynny pejot, Lophophora williamsi. To jest akurat ten kępiasty, kępiasta forma, a obok są te pojedyncze, to jest klasyczna forma pejotla, czyli tam Lophophora williamsi po łacinie.
Dobrze.
Przez, przez tysiąclecia używane przez Indian, oni mają tam ustawowo zabezpieczone te możliwości, że mogą sobie z tego korzystać.
<laughs> Ensete ventricosum maureli. Banan, no. Dobra. To widzę, że materiału to mamy na dwie części, ale dobrze.
Tu, a zdjęcia tak pokazuję?
Tutaj widać po przekwicie, nie?
Tak, te wszystkie kwitły już wcześniej, tak.
Wszystko kwitło. I, ile podlewanie takie skwar codziennie zajmuje, bo, za, bo przyjechałem i teraz zawracam gitarę.
Nie, ja, ja, ja dzielę to na, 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 no, na fragmenty jakoś, na sektory.
<laughs> Mhm.
I zajmuje mi kiedyś, znaczy raz ciągiem jednym, osiem godzin podlewałem, jednym ciągiem.
Osiem go...
Gdy były przesuszone, to musiałem wszystkie podlać jak najszybciej.
No tak, bo co, konewką trzeba tam dochodzić gdzieniegdzie.
Ja konewką, tak, bo dochodzę konewką, żeby nie przelać, żeby nie podlać już.
Telefon się obraża. Także kończymy. Dziękujemy bardzo. Zapraszamy tu do pana. Kontakt będzie oczywiście na filmie albo już był, bo ja zawsze tam wstawię linka.
Dziękuję.
Kosmos, kosmos, także dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
No, bez kitu. Mi szczena opadła. Na pewno innym też szczena opadła. Teraz jest tu ile? Z trzydzieści stopni pewnie, nie? Nie będzie już, bo trochę mi chłodno bez koszulki.
Już, już nie, trzydzieści już nie pewnie, ale
A jak rano byliśmy, to czterdzieści dochodzi, nie?
tak, czterdzieści tutaj była wszędzie.
No.
No, dobra. Jola, papa, zrób sobie.
Pa.
Na razie.